Witam Państwa serdecznie. To, co Państwo słyszeliście, to był Krishna Das, Amerykanin, który znalazł w Indiach nie tylko iluminację, ale też terapię. Człowiek, który mieszkając w Stanach Zjednoczonych, no bardzo sobie eksperymentował ze wszystkimi różnymi środkami, był muzykiem rockowym i w zasadzie groziła mu śmierć. Stał się takim właśnie nałogowcem, bardzo ostro używał. I ktoś mu poradził, że pojechał do Indii. I on tam pojechał tak po prostu terapeutycznie, do jakiegoś ashramu, w tym ashramie próbowali go wyleczyć z różnym skutkiem, ale przypadkiem ktoś mu powiedział, że jak się śpiewa te hinduskie mantry, to jakoś tak uwalnia człowiek rozum i czasami to pomaga, uzdrawia, nawet jak się nie jest Hindusem i, i nie rozumie się tych mantr. I on tak zaczął śpiewać. Ktoś inny, słuchając tego, mówi: słuchaj, ale ty masz niezwykły głos. No i tak to się stało, że wkręcił się w te śpiewanie, zaczął się uczyć sanskrytu. Dzisiaj już nikt nie wie, jak on się nazywał po amerykańsku. Nazywa się po indyjsku Krishna Das, bo tam trzeba być Krishną. No i ten Krishna Das stał się taką sensacją właściwie światową. Bardzo często do Polski przyjeżdża. On jest pochodzenia żydowskiego, więc w takie, takie są organizowane w Oświęcimiu takie czuwania Żydów z całego świata. I on tam bardzo często przyjeżdża i śpiewa. Tutaj, tylko że to nie jest żaden koncert, to nie jest biletowany, tylko po prostu z tymi ludźmi, którzy tam czuwają. A więc pomyślałem sobie, że może być dobry początek, taki właśnie nieoczywisty, jak te Indie inspirują w różny bardzo sposób. Płyty tego człowieka, Krishna Dasa, są w tej chwili dostępne w całym świecie, bardzo są często słuchane i on stał się taką gwiazdą. Natomiast hinduski język, którego się też próbował uczyć, sanskryt, który, bo on to wszystko w sanskrycie śpiewa. No i te prawdopodobnie pomocy różnych guru, healerów tam miejscowych spowodowały, że jest zdrowy. Już nie jest narkomanem, natomiast niesie dobrą wiadomość światu. No Indie są niezwykle skomplikowanym krajem, jak Państwo tu widzicie, druga, jeżeli chodzi o populację, kraina w świecie. Już ponad miliard ludzi tam jest. Powierzchnią są siódmi, potwornie wielki kraj. I proszę sobie zwrócić uwagę na ten ostatni wers, gdzie są dane związane z analfabetyzmem. Wciąż trzydzieści pięć procent kobiet nie pisze. Tylko osiemnaście mężczyzn, bo seksizm, to co my powoli w Europie zwalczamy, tam jest bardzo silny. Kobieta wciąż nie jest tam równoprawna. Można, można oczywiście w tekstach oficjalnych, w gazetach czytać, że wszystko jest już demokratycznie opanowane, ale sytuacja kobiety ciągle jest jeszcze problematyczna. Indie to oczywiście jest ogromny kontynent, jak to Państwo widzicie.
Kontynent wielu języków. To są te najważniejsze języki, te różne kolory, to już nie będziemy wchodzić w te wszystkie szczegóły, nie będę Państwu takich rzeczy opowiadał, tylko zwracam uwagę, że to jest coś, z czym my zupełnie nie mamy do czynienia w Polsce. To jest tak, jakby Indie były Europą. Języki, które są tutaj na wschodzie, czy na zachodzie, czy na południu, są diametralnie różne. To, że sanskryt jest taką, takim źródłem pisma sprzed kilku tysięcy lat, to nie znaczy, że te języki się schomogenizowały. Do dzisiaj języki ludowe, jeżeli Państwo jesteście na południu, to być może najpiękniejszy tam język to jest język tamilski, ale on, jak się nie zna tego języka, to on przypomina gluganie gołębiów. I to jest, to piękne jest muzycznie, ale jak oni tam rozróżniają wyrazy, nie mam pojęcia. W każdym razie jest to tak specyficzne i tak odmienne od na przykład języku Malayalam, który jest tutaj w Kerali. Oni się dogadują w ten sposób, że są wie, wielojęzyczni. To jest też cecha, którą my zwykle łączymy z jakąś cywilizacją, że my, ludzie Zachodu, się uczymy języków obcych, dlatego jesteśmy wyedukowani. To jest bzdura. Gdybyście Państwo statystycznie porównali, ilu nas w Polsce zna języki obce, a ilu na przykład w Tamil Nadu, w tym południowym stanie, to byście za głowę złapali. Tu są ludzie, którzy znają po pięć cztery języki od dziecka. To jest naturalne, żeby się porozumiewać, bo to jest język główny. Ale jeszcze w tych wszystkich wioskach pozostawały bardzo lokalne języki, mało języki. Języki się wiążą z kulturą. Właśnie w najnowszym numerze Nature jest bardzo ciekawy raport z badań, które mówią o tym, że mózg ludzi mówiących różnymi językami ma różne mapy neuronowe. Także my funkcjonujemy inaczej tylko dlatego, że mówimy innym językiem. Czyli te kultury są tutaj bardzo różne. To, że jest jakiś główny język oficjalny tej tutaj krainy, Tamil, to jeszcze nie znaczy, że oni tam wszyscy ze sobą mogą porozumieć językiem tamilskim. On jest oficjalny, ale język Hindu został wprowadzony przez Brytyjczyków jako taki język kolonialistów, którzy wybrali sobie najczęściej używany. Około dwudziestu dwóch do trzech procent ludzi używa język hindi. Ale nawet w tym wielkim obszarze tutaj w języku hindi się nie porozumiecie ze wszystkimi. Częściej porozumiecie się w języku angielskim. Anglicy to skolonizowali i w zasadzie scywilizowali. I Hindusi nie mieli z tym problemu, zaakceptowali to. I tam na przykład na uczelniach do dzisiaj język angielski jest językiem takim głównym, oficjalnym. Publikuje się w zasadzie po angielsku bardziej niż w językach lokalnych. To oczywiście wybór języka lokalnego to jest od razu konflikt, dlaczego ten, a nie tamten. Indie są krajem wielu kultur, wielu języków. To taki tylko przegląd tych wszystkich miast najważniejszych. Ja Opowi- opowiadanie o Indiach jest bardzo y, hmm, trudne z wielu względów, ale przede wszystkim dlatego, że to bogactwo tego y, właściwie no, kontynentu jest zupełnie nieporównywalne z bogactwem europejskim, na przykład różnych tradycji. U nas to, gdy się opowiada o różnych tradycjach francuskich, hiszpańskich, polskich, brytyjskich, to można znaleźć jakieś wspólne cechy. Stąd ja zdecydowałem się po prostu bardzo osobiście to potraktować. Że to, co Państwu będę opowiadał, to nie jest żaden jakiś obiektywny, definitywny wgląd w funkcjonowanie, czy w ogóle w teatr w Indiach. Tylko będę opowiadał Państwu o rzeczach, które moim zdaniem y, są najciekawsze, a przede wszystkim bardzo dla mnie intrygujące i troszeczkę inne od tego, gdzie się, co, gdzie się w innych krajach może coś znaleźć. Więc będę się bardzo skupiał na tych południowych stanach. Znam je, bo tam byłem. Ja przejechałem całe Indie dookoła. Kiedy skończyłem Politechnikę, tak się umówiłem z rodzicami, że zamiast dać mi samochód czy coś, to mi dadzą te pieniądze. Ja sobie kupiłem bilet do Delhi i po prostu myślałem, że na życie tu pojadę, ale szybko mi przeszło, bo jednak nie, różnica jest diametralna. Przede wszystkim to, że tam nie ma zieleni, a najważniejsze, że nie ma romantyzmu. Tam to, co jest naszą metafizyką, to jest to, że my z aniołami przebywamy, że ciągle jakieś mamy takie wizje, widzimy coś, co jest nieobecne. Tam oni też widzą, ale tak widzą, że, ja się te, że my tego nie rozumiemy. Plus jest rzeczywiście, dzisiaj ta kraina została zdewastowana. My to powoli też w Polsce robimy, wycinamy coś do wycięcia. Oni tu całą północ zalesioną. To było kiedyś kwitnące, wspaniałe państwo, tak mówię o północy Indii. Oni wyrżnęli wszystkie, trudno powiedzieć nawet oni, wyrżnięto im, bo to były oczywiście kolonialne nadużycia Brytyjczyków głównie, którzy wywozili to, robili z tym świetny interes i oczywiście Brytania kwitła, dzisiaj są w Brexicie, mają prawo, bo są tak bogaci, a natomiast właśnie bogacili się takimi właśnie rabunkami, ale niewiarygodne to jest, bo ja przejechałem całą tą północ, znając to z opowieści, takich właśnie, bo ja czytałem te stare teksty, więc tam wszystko jest w lesie, tam wszystkie dramaty wczesne dzieją się w lesie, w gęstym lesie. Tu w ogóle nie ma lasu. Wycięli to w pień, naprawdę to przerażające jest. No więc chciałbym zacząć od zupełnie niezwykłego punktu widzenia, czy jakby z niezwykłej strony. W Indiach do dzisiaj jest, jest pewien bardzo istotny spór pomiędzy kulturą oficjalną, która będzie utożsamiana z braminami, a teraz będzie utożsamiana z rządem bardzo konserwatywnym, nacjonalistycznym, który jest obecnie w Indiach. To są ludzie, którzy próbują kontrolować społeczeństwo. A rdzennymi kulturami, które są tak naprawdę dzisiaj postrzegane jako kultury buntu. Dopiero w dwudziestym wieku y, pewne grupy ludzi uzyskały status obywatela. Y, do drugiej połowy dwudziestego wieku w Kerali, w tym takim najbardziej żyznym teatralnie stanie, pewni ludzie nie byli w ogóle brani pod uwagę, że istnieją, nie byli wpisywani w księgi, w dokumenty.
W latach dwudziestych nazwano ich dalitami, czyli złamanymi ludźmi, to też jest bardzo charakterystyczne. I myśmy poznali w Indiach człowieka, jednego z pierwszych naukowców, który był z urodzenia dalitem. Dalit to nawet nie jest niewidzialny, to nawet nie jest ktoś, kto jest marginesu, to jest po prostu nieistniejący. I on nam opowiadał, dużo żeśmy spędzili czasu z nim, kiedy on opowiada nam, jaką straszną krzywdę ci bramini wyrządzili no, tak, tym narodom indyjskim, próbując podporządkować i zhomogenizować tą całą kulturę kosztem właśnie wielu rdzennych, drobnych społeczności. I jego historia była niezwykła. On jeden z pierwszych, który zdobył wykształcenie i oczywiście dał mi takie niezwykłe swoje książki, które zresztą w Oxford University Press publikuje, poświęcone, to są pierwsze książki na temat niezwykłej literatury, niezwykłego teatru, właśnie tych nietykalnych, niezauważalnych, tych ludzi, których nazywamy tam w Kerali akurat dalitami. I oni wszyscy od bardzo dawna używali ascetyzm jako taki sposób bronienia się przed tą kulturą braminów. Kultura braminów to była przede wszystkim kultura rytuałów, praktyk rytualnych. Jeżeli jest praktyka rytualna, no to musi być ktoś, kto to kontroluje, bo to wymaga odpowiednich norm, regulacji, wymaga obrzędów liturgicznych. Wszystkie te liturgie z reguły w ukryciu mają ambicje kontrolowania społeczeństwa. No mamy to dokładnie u siebie. Liturgie, w których jest tylko jeden kapłan, który wie, jak to zrobić, on tam to przemienia i nikt inny. Kiedyś na przykład nawet chrześcijańska liturgia była taka, że ludzie przynosili chleb z domu i to był opłatek. Ale oczywiście w dziesiątym wieku księża zrozumieli, że to odbierają władzę, a oni powinni mieć władzę totalną. No więc odebrali to tym ludziom i teraz już my tylko przychodzimy, jesteśmy świadkami tego, co tam robią ci, którzy wiedzą, ci wtajemniczeni, poświęceni, jakkolwiek. To się dzieje w całym świecie. I to są te strategie, które zorganizowane instytucje używają, żeby podporządkować naród. Asceza to jest jeden z bardziej skutecznych buntów, bo to jest odmowa. Odmowa jedzenia, odmowa bycia w strukturze. Łączy się to w Indiach z zupełnie niezwykłym, yy, nie, niezwykłą wizją i rozumieniem kosmosu. Oni mają taki wyraz rta, znaczy to porządek kosmosu, ale to jest ten porządek kosmosu, który cały czas jest w procesie tworzenia się i przekształcania. I ten porządek kosmosu jest równoznaczny z wyrazem satya. Prawda jest to też coś, co się w tym jakby procesie naturalnym, organicznym kosmosu wyjawia, pojawia, ale jak to się pojawia? Pojawia się za sprawą gorąca. I to jest coś, co jest zupełnie unikalne. Ciepło jest tym źródłem, które wytwarza kosmos, wytwarza porządek, jest źródłem rta i satya.
Tapas tworzy świat poprzez gotowanie. Zupełnie niezwykła koncepcja, dla nas bardzo bliska. I zwróćcie uwagę, no, to nie są jacyś abstrakcyjni filozofowie, którzy mają jakieś pomysły, że coś jest kwintesencją czegoś, coś, czego nie widać. Nie, nie. Świat się bierze z gotowania. No bo przecież gotowanie dla y, farmerów w Indiach było głównym źródłem pokarmu, głównym źródłem wyżywienia. Oni rozumieli to gotowanie, ale gotowanie i gorąco jest też czymś, co może wam zapewnić nieśmiertelność, y, zapewnić wam ucieczkę z tego cyklu y, reinkarnacji, bo w Indiach wierzono od jeszcze przed wedyjskich czasów, że człowiek się odradza w zwierzętach, w innych ludziach, w roślinach po to, żeby zasłużyć na ostateczne uwolnienie, że te cykle to są takie edukacje. I wreszcie, kiedy nazbierasz sobie takich zasług, które umożliwią ci uwolnienie, no to jesteś już pozbawiony tego funkcjonowania w cyklu. Okazuje się, że y, hinduscy mędrcy y, wymyślili, że tak jak gorąco tworzy porządek świata, tak można rozpalić w sobie, bo człowiek jest takim modelem wszechświata, więc skoro wszechświat się tworzy przez gotowanie, to można samemu się tak zagotować, że się człowiek wygotuje z tego cyklu reinkarnacji. I ascetyzm w swej jakby takiej istocie narodził się z tej idei, że asceta jest w stanie tak się skupić, tak się rozgrzać mentalnie, umysłowo, że uwalnia się od świata. I chcę pokazać coś, co jest bardzo w Polsce prawdopodobnie mało znane, a w Indiach niezwykle istotne. I znowu od czasów bardzo archaicznych. Forma tego dzisiaj to jest już taka, która wykształciła się w czasach historycznych, ale wiele świadectw i badań historyków mówi, że te zgromadzenia przy wodzie odbywały się od czasów najdawniejszych i to jest coś, z czym sobie Bramini, z czym sobie rząd nacjonalistyczny nie może poradzić. To jest ta eksplozja buntu, eksplozja tego gorąca, które każdy człowiek może w sobie powołać i nikt tego nie będzie w stanie kontrolować. Kumbh Mela to jest zgromadzenie przy wodzie, ono się odbywa co dwanaście lat. Jest to zgromadzenie świętych hinduskich, którzy tam przychodzą w milionach. To są największe zgromadzenia ludzi na świecie. Nigdzie i nigdy, nigdzie indziej i nigdy indziej nie dzieją się takie wielkie zgromadzenia. I co jest naprawdę zupełnie niebywałe, te zgromadzenia to są bohaterowie, Sikhowie, nadzy. Żyją tam na marginesie tego społeczeństwa oczywiście. Ta nagość, czy możemy światło zgasić, bo to się tu odbija i niewiele widać tych szczegółów.
A to naprawdę, o właśnie, dzięki, bo tam nie trzeba, o super. No, <laughs> penisków nie było widać, oni wszyscy mają takie malutkie peniski, bo medytują. I to, i to jest coś, co jest nie do skontrolowania, co umyka. To nie chodzi o to, że oni cywilizację odrzucają, że oni są nadzy, że oni zachowują się inaczej, że wyglądają tak, wyglądają, ale oni praktykują radykalne takie techniki, które w Europie nawet najbardziej fanatyczni mistycy bardzo rzadko w ogóle podejmują. Ci tutaj Sikhowie rozpoczynają od tego, że przestają oddychać na przykład. Prawdziwy mędrzec doznaje iluminacji po przynajmniej dwudziestu czterech godzinach powstrzymania oddechu. Czyli to, że oni nie jedzą, to, że oni się nie ubierają, to są wszystko banalne rzeczy. Oni przestają na chwilę oddychać, na dłuższą chwilę. I y, prawdziwa iluminacja, zdaniem wielu teoretyków tych praktyk, dokonuje się wtedy, kiedy nawet nie oddychasz. Czyli ty, jako ta jednostka, która robi tą praktykę, uzyskujesz totalne uwolnienie od środowiska nawet. To już nie chodzi o to, że mistyk staje się wolny od kultury, bo się nie ubiera, bo jest przeciwny wszystkim tym stereotypom, które narzuca kultura na takiego człowieka, który próbuje się spełnić, zrobić karierę. Ten człowiek rzeczywiście jest wolny od natury, od przyrody. On nagle może kontrolować swoją śmierć, kiedy chce, to rzeczywiście, natomiast <clears throat> ta duchowość, która się wiąże z tymi praktykami, zdaniem znowu tych, którzy to próbują zrozumieć i teoretycznie jakoś ująć, ona nam umożliwia trwanie. Wedle hinduskich mędrców my możemy sobie tu w Polsce istnieć i robić różne rzeczy, niekoniecznie mistyczne, ascetyczne, bo możemy sobie żyć po swojemu, być szczęśliwi, ponieważ są jacyś mistycy, którzy za nas tą ciężką pracę wykonują i ta duchowa praca zapewnia istnienie świata. Jak to się dzieje? To znowu cała grupa wielkich chińskich ksiąg, które się nazywają Upanishady, około siedemset, siedemset przed Chrystusem najważniejsze powstały, ale one powstawały od tysiąca do narodzin Chrystusa. I w tych Upanishadach próba jest tego wyjaśnienia. Najbardziej skomplikowana i subtelna myśl filozoficzna. To są wszystko niezwykłe performanse przemiany. I dlatego się w ogóle pomyślałem, żeby tym zająć i opowiedzieć Państwu o tym, bo teatr w swej istocie, a szczególnie teatr hinduski, to jest Praktyka przemiany, to jest sztuka przemiany, sztuka transformacji. Ale ta sztuka transformacji nie służy rozrywce, temu, żeby się stać na przykład atrakcyjnym bohaterem w sztuce, tak jak to było w Grecji, i zagrać fajną Antygonę. Ta sztuka przemiany ma przemienić społeczeństwo, ma przemienić świat. Artyści tutaj nie będą w ogóle odróżniali tego, co jest dobrą rozrywką, od ingerencji w procesy społeczne, od manipulowania w rzeczywistość, w kosmos. Ci może właśnie sadhowie, oni są najbardziej radykalni, ale jakby malutka grupa ludzi, których wtedy, kiedy właśnie pojechałem do Indii, sam sobie tam wędrowałem i spotkałem takiego człowieka, który mieszkał przy miejscu, w którym się kremuje. I ja na początku, w ogóle nie wiedząc o co chodzi, myślałem, że to jest jakiś spektakl teatralny, że jakiś teatr to jest. On był oczywiście ubrany w ten sposób, że był nagi i tylko popiołem posmarowany, jakimiś czarnymi, jakąś krwią był posmarowany. Wyglądał troszeczkę tak jak ten pan. Palił bardzo ostry hasz, nie jadł w ogóle, no ale mówił angielskim stiff upper lip, czyli mówił takim brytyjskim, oksfordzkim językiem angielskim. No więc ja, chłopie, o co chodzi, nie? Może jesteś mentalny? Nie, ja po prostu w pewnym momencie życia się pogubiłem. I różne rzeczy robiłem i zrozumiałem, że robię wiele zła. Ja chciałem przestać robić to zło, ale nie mogłem się od tego uwolnić. Zawsze coś takiego zrobiłem, kogoś skrzywdziłem, kogoś zakochałem w sobie. Ja mówię, ja, młody człowiek, tak? Ten też nie jest stary. I mówię, ja potrzebowałem radykalnego przemienienia. I znalazłem guru. Bo to wszystko zaczyna się od tego, że spotykasz swego mistrza. I ten mistrz powiedział, może cię uratować tylko bardzo radykalna praktyka tych właśnie nieustraszonych, agoroi. Ale co ja mam robić? Oddaj mi się całkowicie we władzę duchową. Ja będę twoim mistrzem, pod warunkiem, że będziesz robić to, co ja każę tobie. Czyli znowu, mistrz jest taki reżyser, autor sztuki, autor performansu, narzuca temu człowiekowi robienie czegoś radykalnego, żeby mu pomóc przemienić się, przemienić się w inną osobę, którą on chciałby być. Ale to tutaj zaczyna być naprawdę bardzo radykalne, ponieważ główna inicjacja takiego właśnie agoroi polega przede wszystkim na zamieszkaniu, to jest w Varanasi. Varanasi to jest takie wielkie miasto, którego jakby centrum nazywa się Benares. To jest jedno z najstarszych świętych miejsc w Indiach, jedno z najważniejszych i to jest miejsce najbardziej sławnych kremacji. Tam nad brzegiem, jak tutaj widzicie, Gangesu, nieustannie stoją kolejki ludzi ze zwłokami swoich krewnych, wybiegają, żeby szybko spalić. Co się nie uda spalić, ponieważ Drewno jest drogie, niektórzy mają drewno zawilgocone, więc to się w tym czasie, który tutaj obowiązuje, nie uda spalić całego ciała, więc to, co zostało, wrzucają do tego Gangesu. W Gangesie pływają fragmenty rąk, fragmenty oka. To jest oczywiście dla nas przerażające, dla nich jest normalne, bo Ganges jest świętą rzeką, najważniejszą w Indiach i ona oczyszcza. Czy nas by oczyściło? Nie wiem. W każdym razie Europejczyk, który się napije tej wody z Gangesu, będzie prawdopodobnie natychmiast zarażony amebą, co znaczy, że się już nie uwolni od tego. I przy takich właśnie miejscach, gdzie schodzą te właśnie pielgrzymki ludzi ze swoimi zwłokami, palą to, tak wyglądają takie zwłoki, obkładają to tymi drewnami, palą to potem w tym ogniu, to wygląda rzeczywiście tak dla nas dosyć wstrząsająco. Mieszkają ci właśnie Agoroi i ich inicjacją ma być zjedzenie resztek, pierwszą inicjacją, zjedzenie resztek niespalonych zwłok, czyli oni muszą doświadczyć kanibalizmu. Wszystkie kolejne etapy inicjacji są jeszcze bardziej radykalne. Oczywiście z jedzeniem ekskrementów. To są ci, którzy się mają niczego nie bać. I, i ten człowiek mówił, że to dla niego, słabego człowieka, była jedyna forma stania się, zintegrowania swojej osobowości, stania się sobą. Czyli to są te dziwne praktyki, bardzo radykalne, które służą temu, żeby człowiek mógł stać się tym innym, którym chciałby być. Jak się jest w Benares, to jest się właściwie w nieustającym teatrze. Miasto jest zbudowane po jednej stronie Gangesu, po drugiej nic nie ma. Dzisiaj tam już są rzeczy, ale kiedy ja tam byłem wiele lat temu, to tam była tak właściwie taka pustynia, sawanna była. Więc brało się, wy, wy, wynajmowało się łódeczkę i jechało się tym Gangesem, oglądając tą ścianę wspaniałych budowli. I to jest jak przedstawienie teatralne. Tu się cały czas coś dzieje, ludzie się kąpią, yy, oczywiście rytualnie, tu są te zwłoki palone yy, po dwóch stronach miasta Benares, na południe, na północy są właśnie te, te, te główne miejsca kremacji. I to, i to jest jak przedstawienie rzeczywiście, bo te zwłoki są owijane, potem rozwijane, no i ci Agoroi tutaj żyją. To takie przykłady radykalne technik transformacji. Kiedy mówimy o teatrze, bardzo często mówimy o technikach opętania, że jakiś y, artysta próbuje opętać się rolą, że y, źródłem tych y, na przykład aktorskich różnych kreacji w Grecji mogły być antyczne kulty opętania, które znamy z Krety, z około tam tysiąc pięćset przed Chrystusem. Tu jest inna, te, inna, inna technika. Tu nie chodzi o to, żeby się dać opętać jakimś demonem, opętać Bogiem, czy potem w konsekwencji opętać rolą. Tutaj oni dbają o to, żeby Znaleźć skuteczną technikę transformacji, technikę przemienienia, która nie jest mentalna. To znaczy ten człowiek oczywiście na końcu przemieni się psychicznie, ale nie zaczyna od tego, że sobie wyobraża, że go Bóg jakiś nawiedzi, czy że nie oddaje się mentalnie, psychologicznie we władzę innych energii. Ten człowiek wykonuje rzeczy, które są nie do wykonania, które są bardzo wymagające, takie wyzywania, które powodują, że w rezultacie on staje się mentalnie kimś innym. I taki też jest teatr właśnie indyjski. I jak mówię, nie będę opowiadał Państwu o wszystkim, tylko skupię się na Kerali. Jak widzicie Państwo, prawie Polska, taka ilość ludzi. Język urzędowy Malayalam to nie znaczy, że oni tam wszyscy mówią tym językiem. Doświadczyliśmy tego sami przed rokiem, próbując znaleźć miejsce pewnego rytuału lokalne, ludu Tolk. I nawet nasz przewodnik, który był wielojęzyczny, który był właśnie stamtąd, nie znał tego języka, bo to był język, który się tylko w tej wiosce używa. I musieliśmy mieć specjalnego przewodnika, który nam mówił, jak tam dojechać. I to trwało i troszeczkę jeździliśmy w kółko. Ten język tego, tej jednej wioski, w której był bardzo ciekawy rytuał, był tak odmienny, że nie można było po prostu się zapytać, bo nikt, kto tam nie mieszka, kto nie był tam na miejscu, nie mówił tym językiem i nawet nie bardzo potrafił powiedzieć, gdzie to jest. Więc to jest ta różnorodność bardzo wielka. Kerala jest tutaj na dole. Jeżeli chodzi o sztuki teatralne, performatywne, taneczne, muzyczne, jest to kraina najbogatsza na ziemi. Nie ma nigdzie indziej takiej gęstości praktyk, czy to tanecznych, czy wokalnych, czy teatralnych. My nazywamy to tymi wyrazami, które dla nich nic nie znaczą, bo to wszystko wciąż jest rytuałem, wciąż jest jeszcze obrzędem. I, i, rozróż... I tam nawet w języku sanskryckim nie ma wyrazów, które by jasno określiły, że coś, coś się kończy religią, a już jest świecką rozrywką. To wszystko jest dla nich totalnie tożsame. Czyli y, istnieje tutaj wedle takich badań, ale one są no, takie szacunkowe tylko, co najmniej trzysta różnych tradycji, ale tak różnych, jak różny jest na przykład y, pantomima od teatru klasycznego i od opery. Tak różne tradycje, które są y, i innymi językami bardzo często wykonywane. Wszystko w jednej malutkiej krainie. Bardzo różne choreografie wywodzące się z bardzo różnych. Najstarszą tradycją, która tam jest, o której początkach nic nie wiemy, bo nikt tego nie zapisywał, jest przedziwny taniec yy, węża. To Sarpan Tulal to jest nazwa imię węża. Imię węża, który jest wężem związanym z płodnością.
Podczas festiwalu w Lej w roku dwa tysiące czternastym organizatorom po wielu, wielu wysiłkach, to było naprawdę niełatwe, udało się sprowadzić grupę kapłanów, którzy wykonują ten rytuał. To, to jest, to, to jest kasta, to jest jedna rodzina, która wykonuje to prawdopodobnie od tysięcy lat. Te wszystkie tradycyjne praktyki w Indiach wiążą się z konkretnymi kastami. Kasta to w Indiach jest ten sposób, który bramini narzucili na hierarchizowanie i podział ludności. Kast jest tysiące. W różnych krainach, w różnych miejscach te hierarchie są tak skomplikowane, że jeżeli się nie jest stamtąd, to się nie rozumie. Są głównie cztery klasy, takie, na które społeczeństwo się generalnie dzieli w Indiach i najwyższą klasą są bramini, ale nawet w ramach tej klasy bramińskiej jest niezwykła rozpiętość kast. W Kerali są tysiące kast i one są związane z taką właśnie hierarchią w miasteczkach, we, we, we wsiach i te hierarchie, te kasty są bardzo właściwe tylko dla jednego rejonu, a w drugim już są zupełnie inne nazwy i inne kasty, inne hierarchie. I jeżeli ktoś tradycyjnie występuje w jakiejś roli, na przykład jest kapłanem, który jak tutaj oczyszcza przestrzeń, żeby można było wykonać rytuał, to on tylko z tej kasty może być, bo tylko z tej kasty ma prawo być wyświęcony.